Trenerze, zwycięstwo 2-1 w sparingu z na razie rewelacją sezonu, nowego sezonu w pierwszej lidze Termalicą. Co bardziej cieszy? To, że udało się znów przetestować tą formację z pięcioma obrońcami, czy może to, że udało się odwrócić losy meczu i z wyniku 0-1 wygrać 2-1?
I jedno i drugie, tak. Zwycięstwo bez względu na to, czy to jest w meczu kontrolnym, czy w meczu ligowym, na pewno cieszy i buduje, tym bardziej, że odnieśliśmy to zwycięstwo na wyjeździe, tak. W lidze na wyjeździe kolekcjonujemy punkty. Wiadomo, że musimy te mecze u siebie poprawić, żeby zdobywać po trzy u siebie. Natomiast co do dzisiejszego sparingu, trochę źle weszliśmy w ten mecz, straciliśmy, nazwijmy to przypadkową bramkę, natomiast zespół bardzo dobrze zareagował. Graliśmy dziś bez nominalnych dwóch napastników, tak, z różnych względów nie mogli dzisiaj zagrać, natomiast było dużo dobrych fragmentów w naszej grze, zarówno tych z piłką, jak i bez piłki, natomiast jest jeszcze dużo takich małych rzeczy do szlifowania. Mamy jeszcze kolejny tydzień, żeby się przygotować dobrze do meczu ligowego z Zagłębiem Lubin.
Zahaczył trener o pozycję napastnika. Wiemy, że Eugeniusz Szykawka jest na kadrze, a Adrian Dalmau chory. Wiemy, czy dołączy do zespołu jeszcze przed meczem z Zagłębiem?
Tak. Mamy teraz kilka dni wolnego. Normalnie od pierwszej jednostki treningowej Adrian będzie do dyspozycji.
Widzieliśmy dzisiaj w bramce młodego zawodnika naszych juniorów. To pewnie też potrzeba chwili przy nieobecności Ksawera Dziekońskiego, ale proszę powiedzieć, czy to może trener Gwizd, to jest jego decyzja, aby dać mu szansę, czy może wy też jako sztab mocno śledzicie to, co dzieje się na zapleczu naszej drużyny?
Korona Kielce musi stawiać na młodych piłkarzy, bo to jest jej przyszłość, tak? Rafał Mala dzisiaj broni w meczu trzecioligowych rezerw w Wiązownicy. Trener Gwizd podjął taką decyzję. Czemu nie?
To może jeszcze pytanie o innych zawodników. Kogo warto wyróżnić? Wśród wyróżnionych chyba, no moim zdaniem Resta jest takim zawodnikiem, który się pozytywnie pokazał podczas tego spotkania.
Paweł odkąd wszedł do pierwszej jedenastki, widać, że on tej pierwszej jedenastki nie chce nikomu oddać. Gra dobrze, solidnie, zarówno bez piłki, jak i z piłką wykonuje swoje zadania. Trener jest z niego bardzo zadowolony.
Ktoś jeszcze?
Brawo dla zespołu, tak, bo przegrywaliśmy 1-0 na początku spotkania, tak, dobrze zareagowaliśmy. Naszą siłą nie są indywidualności. Naszą siłą jest zespół, kolektyw. Jeżeli będziemy w każdym meczu grali dobrze jako całość, jako drużyna, to wtedy będziemy zdobywali punkty.
Czy rzeczywiście ta pozycja skrzydłowych Mówimy tu choćby o Mariuszu Fornalczyku, Dawidzie Błaniku. Obecnie w tym ustawieniu 5-3-2 to jest pozycja obok napastnika.
Każdy z nich ma inną charakterystykę, tak? Dawid Błanik dobrze czuje się równie dobrze na pozycji 8, bo jest to skrajna ósemka, on się dobrze czuje w grze kombinacyjnej. Mariusz Fornalczyk, znajdziemy dla niego miejsce, dlatego że jest to typ zawodnika, po prostu to typowy szybkościowiec, tak? Na tą chwilę trener stawia na dwójkę duet Dalmau-Sikałka, natomiast na pewno bardzo dobrą zmianą będzie Mariusz Fornalczyk, gdzie wiemy, że w ataku szybkim on się czuje jak ryba w wodzie.
Jest to na pewno dobry wynik, patrząc przez pryzmat tego, że graliście, jakby nie patrzeć, z rewelacją tego początku sezonu na zapleczu Ekstraklasy. Wywiązaliście się z roli faworyta i pomimo tego, że to był tylko sparing, pewnie wynik 2-1, zresztą odwrócony wynik z 1-0 na 2-1 cieszy.
Dokładnie tak, bardzo to cieszy. Mówiliśmy sobie przed meczem, że chcemy za wszelką cenę podtrzymać naszą pasę. Nie przegrywamy ostatnio tych meczów, chcieliśmy dzisiaj wygrać, pokazać, że jesteśmy w dobrej formie. I tak też się stało. Straciliśmy głupio bramkę, ale później w następnej drugiej połowie odrobiliśmy tą stratę. I uważam, że momentami naprawdę dobrze to wyglądało. Mieliśmy kilka klarownych sytuacji. Przeciwnik też za dużo tych sytuacji nie wytworzył, oprócz tam naszego jednego błędu, po którym padła bramka, więc ogólnie na plus.
Pomimo ubytków kadrowych, ale też później dalszej fazy meczu i zmian, trener Jacek Zieliński sztywno trzyma się tego ustawienia z piątką obrońców, trójką pomocników i dwójką napastników. Wydaje się, że to będzie wasze ustawienie. Wy czujecie się, że już jest ono wasze, czy jeszcze się go uczycie?
No na pewno dosyć krótko gramy w tym ustawieniu. Trener ma swoją wizję. My jesteśmy zawodnikami, tak naprawdę musimy dostosować się do wszystkiego, co trener zaplanuje. Na razie przynosi to korzyści, wygrywamy i remisujemy też na wyjazdach. No, tak jak mówię, wszystko jeszcze przed nami, ale jestem dobrej myśli.
A tak personalnie, jak czujesz się jako ten trzeci obrońca, pół lewy obrońca w tym bloku?
No dobrze, no to jest też dla mnie coś nowego. Na tej pozycji nigdy nie grałem jeszcze, ale no wiele już też w swojej tej krótkiej przygodzie pozycji przeszedłem, że tak powiem, więc no nic, tylko się cieszyć.
Dzięki.
Dzięki.